Kwestia zastanowienia się, czy mamy do czynienia w ogóle z budżetem, mogłaby tam być rozważana.
Gdyby Trybunał tak uznał, to jakie byłyby konsekwencje?
Byłyby oczywiste. Prezydent musiałby, no bo mogłoby być orzeczenie, umarzamy postępowanie z tego powodu, że jest bezprzedmiotowe, bo to, co nam przesłano do badania, nie jest ustawą, a Trybunał jest od badania ustaw, a nie papierów. A nie papierów. W tym momencie okazałoby się, że termin, który miał rząd czteromiesięczny na przedstawienie, wniesienie do Sejmu projektu ustawy i przedstawienie następnie prezydentowi do podpisu, minął. A zatem prezydent nie miałby konstytucyjnie w ogóle możliwości, znaczy, no, zawsze są jakieś możliwości, no ale wyobrażam sobie, że mógłby wtedy rozwiązać Sejm, Senat i zarządzić nowe wybory.